Cześć! Kiedy myślę Bianchi, widzę piękną szosę wyścigową z oryginalnie zakrzywioną i spłaszczoną górną rurą. No i oczywiście koniecznie w kolorze celeste albo celeste, nie wiem jak to się czyta. Każdy średnio ogarnięty amator szos od razu rozpoznaje w takim wypadku włoskiego producenta. Dlaczego o tym mówię? Bo jakbym pracował w Bianchi, to pewnie robiłbym wszystko, co tylko mógł, aby najbardziej rozpoznawalny kolor w historii kolarstwa zawsze był dostępny w każdym modelu. Jego brak byłby dla mnie niezrozumiały, niczym Mazda rezygnująca ze swojego czerwonego, a Volkswagen z TDI. Po prostu takich rzeczy się nie robi. No i kolejna rzecz. Dlaczego ludzie wydawali więcej kasy na rowery włoskie, które przecież osprzętem się nie różniły zbytnio od Niemca czy Amerykanina? Ano dlatego, że były one piękne. Często jak Colnago czy Pinarello, dalej robione we Włoszech. Bianchi projektuje rowery we Włoszech, ale ramy są produkowane w Azji, aby utrzymać niskie koszty. To jest również powód, dla którego Bianchi jest tańszy od Pinarello czy Colnago i częściej wybierany. Ale dalej, bez większego problemu możemy odróżnić te rowery od innych. Właśnie ze względu na kolor i wygląd dawały oryginalność, którą moim zdaniem na drogach jest potrzebna. Bianchi to nie pierwszy lepszy producent rowerów. To jest najstarszy działający producent rowerów na świecie. Historia kolarstwa, historia wyścigów szosowych i nie tylko, to również historia Bianchi. Pantani, Ulrich i wielu innych słynnych kolarzy ścigało się na ich sprzęcie. I to nie był przypadek, że od 1885 roku ta firma dalej działa. Ale od jakiegoś czasu coś się zacięło. Na przykład w World Tourze Włochów nie ma. Szefowie chyba też to zauważyli i chyba doszli do wniosku, że samo odświeżenie wyścigowej szosy nie wystarczy. I dlatego zamiast liftingu Oltre XR4 na Oltre XR5 doczekaliśmy się zupełnie nowego modelu. Sprawdźmy zatem, czy nowe Oltre kontynuuje oryginalność i posiada tę duszę firmy, a przy tym jest nowoczesne. W październiku 2022 Bianchi pokazało trzy nowe modele swojej wyścigowej szosy Aero. Bianchi Oltre, Bianchi Oltre Pro i Bianchi Oltre RC. Oltre do 22 był rowerem aero. Teraz stał się tak zwanym hiperbike'iem, jak włoski producent sam mówi o nim. Co się zmieniło? Praktycznie wszystko. Nowa rama, widelec, kierownica, nowe grupy osprzętowe, ale o tym za chwilę. Spójrzmy na nowe Bianchi Oltre. Powiedzieć, że się zmieniła rama, to nie powiedzieć nic. Razem z wyglądem rama również została mocno odchudzona. Frameset Bianchi Oltre RC waży 915 gramów oraz 420 gramów widelec. Oltre Pro 965 i 430 gramów widelec. Zwykłe Oltre 995 i 390 gramów widelec. Zgadliście, najtańsze Bianchi ma najlżejszy widelec. Dlaczego? Ponieważ zwykłe Oltre nie ma słynnego CV, czyli Countervail, takiej technologii z pogranicza nauki i magii, której celem jest lepsze tłumienie drgań i poprawa komfortu kolarza. Dodatkowo spójrzcie na ramę, a w szczególności na rurę górną. Węzeł podsiodłowy podobny do Canyona? Może, Bianchi ma większy. Garb podobny do Gianta Propela? Może, ale Bianchi ma większy. Kierownica znana z Cervelo? Może, ale Bianchi mają bardziej aero z takimi dodatkowymi płetwami. Do tego miejsce na szersze 28 mm opony, a sama rama wygląda, jakby miała być nadgryziona, aby te opony się zmieściły. Ogólnie mam wrażenie, że kategoria rowerów aero zaczyna iść w złą stronę. Wszystkie rowery zaczynają być albo zbyt podobne do siebie, albo zaczynają używać niesamowicie specyficznych, czytaj drogich, części. Oryginalność zanika w imię korzyści z aero. Jeszcze żeby te korzyści faktycznie były odczuwalne, a różnice są niesamowicie marginalne. Wydaje mi się, że można poświęcić 1 czy 2 waty przy 50 km na godzinę, aby moja rama się wyróżniała. No ale cóż, może to jest znak czasu. Ogólnie geometria jest niezwykle wyścigowa tego roweru. Madonka czy Aeroad pozostają daleko w tyle. Stack do Reach to 1,31. Grubo. Zastanawiam się, jaka jest faktycznie wartość tego, a na ile jest to garb i dziwne wykonanie podkładki zakłamuje rzeczywistość. Tak jak mówiłem wcześniej, doczekaliśmy się trzech modeli. Najtańszy z nich to model Bianchi Oltre, który został wyposażony w najtańszą grupę elektroniczną napędową 105 Di2 i kosztuje 5400 euro, co po obecnym kursie daje nam około 26 tysięcy złotych. W podstawie, i co ważne, tylko najtańszy model ma faktycznie kolor celeste do wyboru i faktycznie jest w tym kolorze, a nie jakiejś dodatkowej wstawce. Drogo? No nie mało, ale dostajemy też całkiem bogaty osprzęt. Oczywiście sztywne osie i hamulce tarczowe, bo inaczej w dzisiejszych czasach być już nie może. Do tego napęd Di2 105 od Shimano, czyli najtańsza 12-biegowa grupa osprzętowa. Najtańsza, ale i najnowsza. Już w podstawie otrzymujesz również koła karbonowe Veloman o stożku 55 mm i szerokości wewnętrznej obręczy 21 mm i do tego opona Pirelli P7 o szerokości 28 mm. Do tego kierownica i aluminiowy mostek, sztyca Veloman Oltre Full Carbon, czyli karbonowy, i do tego siodło Veloman Mitora. Sama rama poza wagą nie różni się za bardzo od wyższych modeli. Ma wszystkie aero właściwości poza jednym dodatkiem, o którym za chwilę powiem. Następny w kolejce jest Bianchi Oltre Pro. Rama jest lżejsza niż w zwykłym Oltre i zawiera countervail. Osprzęt to Ultegra Di2 lub Force Etap za dodatkową kasę.
Koła od Reparto Corse o profilu 50 mm i szerokości wewnętrznej 21 mm, z przodu i z tyłu 65 mm stożku i co ważne, nie tylko obręcze są od Reparto Corse, ale również piasty. Opony Pirelli P0 Race SLTLR, kokpit karbonowy wyglądający niczym kopia od Cervelo S5, siodło wykonane w technologii 3D Bianchi RC 139 o wadze zaledwie 168 gramów i cena niesamowicie atrakcyjna, zaledwie 7849 euro, czyli na nasze 37,5 tysiąca złotych. No i na samym końcu Bianchi Oltre RC, które jest bardziej podobne do Pro, które jest bardzo podobne do Pro poza trzema rzeczami. Najlżejsza rama i rower ważący chyba około 7,81 kg, jeśli dobrze pamiętam. Do wyboru najlepsze Dura Ace Di2, SRAM Red i Campagnolo Super Record EPS. Dostajesz również dodatkowe otwory aerodynamiczne. Bianchi twierdzi, że są wzorowane na Formule 1. Koszt Oltre RC to zaledwie 13,5 tysiąca euro na Dura Ace oraz niecałe 14 900 na Redzie. Czyli po obecnym kursie za wersję na SRAMie musisz wyślinić 71 tysięcy złotych. Zarówno Pro, jak i RC ma w sobie osprzęty od Reparto Corsa. Co to jest? Bianchi jakiś czas temu pomyślało sobie, że drogie rzeczy są za mało ekskluzywne i za mało fajne. W związku z czym został założony specjalny departament w strukturach Bianchi o nazwie Reparto Corsa. Ich celem jest tworzyć najlżejsze i najlepsze sprzęty. Cena to jest rzecz drugo- albo nawet i trzeciorzędna. Bianchi twierdzi, że Oltre RC pozwala zaoszczędzić 17 W przy prędkości 50 km na godzinę oraz zyskać 45 sekund na 40-kilometrowym treningu ze średnią mocą 250 W. Mało? Włosi twierdzą, że w zależności od wiatru zysk aero jest lepszy o 30% od innych aerorowerów na rynku. Grubo, ale Hambini odrobił matematykę i policzył, że przy niższych prędkościach zyski są marginalne, w okolicach 3 W przy średniej prędkości 40 km na godzinę, co daje około 2,5% zysku. Oczywiście te obliczenia trzeba traktować w kategorii ciekawostki, a nie jedynej słusznej prawdy, choć jego obliczenia niestety dla Włochów trzymają się kupy. Bianchi Oltre RC to rower przeznaczony do wyścigów World Tour. Najlżejszy, najszybszy, z najdroższym osprzętem. Cena spowoduje, że w cywilu na gassach nie zobaczysz go zbyt często. Zresztą na wyścigach też nie za bardzo, bo na Bianchi żadna ekipa z World Touru nie jeździ. I może właśnie to jest powód premiery tego modelu? Może szykują się na powrót? Zobaczymy.
Nie mogę też zrozumieć, dlaczego Celeste zostało ograniczone do delikatnych maziajów w najwyższych modelach. Nie ma bardziej rozpoznawalnego koloru w całej branży. Nie tylko rezygnacja z koloru jest kontrowersyjna, ale również kształt roweru jest, delikatnie mówiąc, nie wszystkim się podoba. Skąd taka przykładowo fala hejtu? Moim zdaniem to kwestia pewnej obietnicy, jaką Bianchi składało swoim potencjalnym i obecnym klientom, że rowery mają duszę i ten włoski wygląd dopracowany do perfekcji. Bianchi nowym Oltre moim zdaniem łamie tę obietnicę, biorąc trochę od Kanadyjczyków, trochę od Niemca i trochę od Tajwańczyka. A na samym końcu mieszają to w garze i wychodzi taki drogi ulep? Być może aerodynamicznie to majstersztyk, ale czy warto było zdradzać swoje DNA? Czas i portfele klientów pokażą. A co wy sądzicie o nowym Bianchi Oltre? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam do zostawienia suba oraz lajka. Do zobaczenia na ścieżce. Cześć!